Fuyuhi miała takie śmieszne banksy z boku. Z lewej i z prawej strony. A jo, to jest Fuyuhi, no! Okej. Czajcie bazę, że sobie ta Yuri śpi na łóżku, a ten chłop odpala kurwa flesza i cztery razy instant na je po twarzy, że ona powinna się obudzić w tym momencie, mu piznąć w łeb. Że nawet spać jej nie daje. Idziemy dalej bawić się Five Nights at Kojima's. Jakaś koleżanka przyszła jeszcze. O mój Boże, a te ile weszło w ogóle do środka tam? Kamera w pokoju jest włączona. Co się dzieje? Powinien to sprawdzić? Chwila, gdzie jest Rui? Musiała się obudzić. <laughs> Mówiłem, że tak będzie! Mówiłem, że zniknie! Czemu ten kretyn po prostu nie wziął tych trzech dziewczyn do jednego pomieszczenia? Siedziała tutaj przed chwilą za nami i zniknęła nagle magicznie. To ona jest zbyt potężna, nawet kamera obscura nic nie zdziała. Musimy uciekać. Jak kurwa koniec gry? Full H P miałem! Jeśli tylko się odbijesz przez ten język, mówisz Kendashi? Gościu, spieprza, ja czytam! A muszę wszystko zebrać chyba w takim razie, rurki też muszę zebrać. A ty kurwa, przepraszam bardzo, kim ty, Wojtek, jesteś? Po prostu jest takie, że mam stare narzędzia, to przynajmniej słyszę, że się wspinasz, psie. W normalnym życiu mogłoby być całkiem w sumie ciekawe.
Rebecca!
Czemu w ogóle Rebeka mówi do mnie głosem Rebeki?
Why aren't you coming?
Jak tam moja psycha w ogóle?
Rebecca!
<laughs> Wiecie co jest? Co? O kurwa! Dominik wstał! Nie! Dominik! Dominik wstał! I wydaje mi się, że to będzie ten pierwszy gość, którego mieliśmy, szczerze mówiąc. Bo on jako jedyny miał dziwne ślady.
All right.
I w sumie ruszał się też często. Noż kurwa. Nie! Nie pójdziesz, weź, pójdziesz won! Halo, nie wyciągaj tego tak do góry! Przecież ty leżysz na ziemi, kobieto, co ty robisz? Muszę z tej strony chyba podejść. Wait, what?
<laughs> Ty suka. O kurwa, no coraz bliżej jest. Jezus. <laughs> Okej. <laughs> Jak mi skoczył dalej. Niestety to nie jest takie głupie, ale nie wiem, czy to będzie się dobrze oglądać po prostu, wiesz?
There we go.
O kurwa mać. To są najgorsze jumpscary. O tym właśnie wspominałem. Nie screamery, tylko takie bardzo, bardzo subtle jumpscary. Coś... Coś coś tak kurwa położył. Ten chłop jest giga opętany, ty. Co się dzieje? Nawet mi na oczach go tutaj... Ej! Abraham, co ty tam robisz? Przecież ty... Noż, kurwa, pójdziesz won. Ej.
I don't have my clipboard.
Co jest? I'm stuck! Nie mogę się ruszyć! Działa. <laughs> Jak? Tutaj właśnie mam te symbole. Ale znowu Timmy napieprza tam głową w ścianę. No bez kapy, znowu Timmy. Timmy cały czas napieprza. No może być on. Ten może mieć jakieś po prostu blizny i tyle. No właściwie już... A teraz wszystkie naraz by... Okej. Okej. Tego się nie spodziewałem. Już nic mi się właściwie dodatkowo nie podświetla tutaj. Aha, koleżanka przyszła, dobra. Cześć koleżanko. Cześć Ira, co tam? <laughs> A ty się ruszysz, czy tak będziesz flotować powoli sobie?
Oh, I see. Typical girl time. <laughs>
Hey guys, we're about to check out the inside. Wanna come?
Eh, maybe later.
Co? Co to kurwa za slap był?
Okay, you're.
Czemu jeszcze mi skipło cutscenkę? Co? Co to było? Jaki bezsens? <laughs> Ale ja tu przejść nie mogę. Widzicie? Nie da się. A. Bo to jest takie oczywiste, że jak pier... fleszem potężnym, to wszystkie liście giną, nie? Normalnie dookoła. Co to są, przepraszam bardzo? Nietoperze, że mają zniknąć od nadmiaru światła? Bo on zaraz przejdzie przez podłogę, dosłownie.
Blink, motherfucker.
Lena, there you are. Finally someone to talk to. I was just heading back to my place.
Eee. O kurwa, on biegnie za mną, nieważne. Ja myślałem, że tak będzie stał przy ścianie tylko po prostu. Plakaty są te same. Tutaj chyba żadnej anomalii nie ma. Czy one muszą być inne, no. Te są właściwie tak jakby nie patrzeć, to nawet... Nie no, nie są odwrócone, ale tak wy... Okej. Okej. <laughs> Jak się przestraszyłem, jak mi ten łysy cymbał się odwrócił. Do not proceed to the next card until the anomaly in this card has disappeared. Czy to nie ma chyba żadnej anomalii? A, okej, no to jest kur... To jest kurwa... Teraz mogę wejść tutaj jeszcze do środka, nieważne. Nie, Cynthia! Co ci się stało?
Are you okay?
<laughs> Co to za pytanie, jak ona leży we krwi? Jeździorowa do chaty? Ale przecież to jest cutscenka, ogólnie stoję jak... Sto... Ja stoję jak pizda teraz, bo ja myślałem, że to jest cutscenka. Ja myślałem, że on podejdzie, nie wiem, będzie gadał, a to jest... <laughs> Jak spadł ze schodów! What the fuck? Co to było? No nie no, kurwa, nie wytrzymam.
Well, let's go and see Mother.
Let me go, that hurts.
Damn!
A ty co chciałeś, Heniek, robić tak by... Co za cymbał mi spadł na dół? Bocie, zacznij normalnie się poruszać, tej kretynie. Ja rozumiem, że jestem debilem i mogę nie trafić, bo perspektywa mnie zabija, ale ty masz zakodowane we łbie, że masz złapać. Z piorun pieprznie, ale co, w co ma piorun uderzyć? Chyba że w ten pierścień przy tym, przy palniku. Tagimo raczej w balon by nie uderzył piorun. Nieważne. Nieważne, jednak był też w balon piorun. Jaki absurd.
Ja też zauważyłem ciekawą rzecz. Widzisz, ta łapka ma tak jakby lekko zlagowaną animację, nie? Jakby łapka była renderowana w trzydziestu klatkach mniej więcej, a wszystko dookoła, tak jak teraz gram na sto dwadzieścia. Skapowane. Okej, dobra. <laughs> Przyznam się, że nie spodziewałem się, że się ruszy. No nawet jakbym za botem szedł, to chyba byłoby dobrze. No jak? Przecież mi tam nie było już! Co za hitbox jest za fryki, w sensie systemu? Cicho, czat, poradzę sobie. Nie daj się złapać? Wiem, co robię. Jestem profesjonalnym streamerem. To te dwie kartki będą w tym miejscu pewnie, jak ustawię w, w odpowiednim tym. Nie! Zostawcie mnie! Kurwa mać! Jak się wydarło! Świetnie było z tobą rozmawiać. Zadzwoń do mnie jeszcze któregoś razu, okej? Do zobaczenia następnym razem. Ja może na nią popatrzę, mam wrażenie, że jak ona zaraz pójdzie, to ktoś ją dorwie przy okazji jeszcze gdzieś za ścianą. Ten stary capca mówił, że co się pytał, czy to jest nasza koleżanka. Wiesz co, on teraz chyba nawet nie zrobił takiej sneaky, sneaky zdjęcia takiego Lujopackiego. On dosłownie stał przed ryjem i telefon trzymał normalnie. Jezus Maria, jak się przestraszy. Co ty robisz z tym ba... To jest ten pies z kurtką! Ej! A gdzie jest kumpel? To pies powinien na noc, na dzienną zmianę pracować i czekać na mnie, co za skaner! Jezus, chłop w szafce siedział, co za pajac! I jak zwykle ktoś szedł do sklepu teraz. A właściwie to Kido zszedł. Wypuść mnie z kibla! No co za syf mi zostawiła! Jeszcze coś mi na komputerze pisze teraz. Co jest? Nie zamykałem ze sobą przecież, co ty? Halo! Andrzej, paczkę mam dla ciebie! A teraz nawet nie mogę stu... O? Zajęło ci to strasznie dużo czasu. Zejdź z mojej... Jak mi jedną butelką w mordę. Co ty, w Alabamie mieszkasz, Lepackie, czy jak? Cześć, Botek, witaj. <gasps> Jezus Maria, co ty tu kurwa robisz? Co mi się skradasz na plecy, kobieto? Dobra, okej, pakujemy. Cztery. To będzie pewnie wyższe piętro, nie?
Oj, zaraz mi na, na mordę wyskoczy. Well... <laughs> No możemy zagrać jak najbardziej możemy. Jaki fajny czerwony przycisk. Mam ochotę go wcisnąć. Mogę?
Czekaj! Jeszcze nie! Ponaciskamy go sobie razem! Siadaj!
Mogę już go wcisnąć?
<laughs> Uwielbiam tę grę, ale czegoś mi tu brakuje. Chyba mam go w ekwipunku. Momencik.
Łom, siekiera, nożyczki, pistolet.
O?
Ej, oj, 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 o kurwa, co to za mikrofon wyszedł? Halo, koleżanko, tak nie można.
To gra dla dorosłych, nie?
Co to miałem?
Chyba twój mózg nie mózguje, co? To do czochrania bobra. Ha?
Nie, kurwa, nie wytrzymaj. Okno dialogowe dwuwymiarowej mity zaczęło migać i wyświetlać frazę, której nie mogłem rozpoznać. Ciastka? Nie znoszę ich, lepiej pokrój marchewki, dobrze? Ja żyję!
Jezus Maria, przestraszyłeś mnie. Gościu, chwila, mój zapis. O nie!
Ale to był, ale zajebiście to zrobili, ten element był świetny.
Nie rozumiem. Gdzie on jest? Nie widać?
Co ty znowu odwalasz? No widać, ale po co?
Żeby dać ci w mordę.
Co jest z tobą nie tak? Dziwna jesteś.
Jeszcze czego? Ech. Jeśli chodzi o to wcześniej, to tylko żarty. I nie jestem dziwna. Jestem wyjątkowa. Chcę być inna niż wszystkie.
Przecież nie musisz się tak starać. Uwierz, jesteś wystarczająco wyjątkowa.
No wiadomo. Patrz, co umiem.
Na palcach?
Widziałeś? A teraz bez rąk.
Nice. Jak kurwa bez rąk to zrobisz? Piźniesz. Wiem, że to gra, ale to cholernie <laughs> nierealistyczne.
Ała!
Mówiłem, że walniesz mordą!
A, głupia fizyka. Na samą myśl od razu. Bum!
Czego ty się spodziewałaś?
I jeszcze masz czelność mówić coś o realizmie?
No nie.
Głupek.
Kokainą.
Minio. pięć złotych. Czemu to anime mówi kur...
Dziękuję.
po polsku?
Przyniesiesz mi nożyczki?
Miałem takie koszmary, nie chcesz wiedzieć, co się działo dalej.
Powinny być w łazience.
Wuja, to jest przerażające.
Czemu to anime mówi po polsku? Minio, wstawaj, zesrałeś się, śpisz jeszcze.
Shit, my ammo's not gonna last.
Aren't there any more decoys? Me and my sweet ass are on the way.
Ruszam pupcie w twoją stronę, co to tłumaczenie w ogóle jest, ej? Jak to jakiś family friendly tłumacz pisał.
Podnoś.
Thanks. I'll be okay.
Jaki absurd całej sytuacji. Chłop leży na ziemi, ona przyszła, tylko mu podała rękę i mógł wstać. Ja myślałem, że mu zabandażuje nogę, cokolwiek zrobię, no po prostu mu rękę podał.
Come in, Jackass here. Give me a sit rep.
Hey there. Any idea where we can find Parker and Jill?
Jessica? <clears throat> Um, yeah, uh, hold on.
O, jak od razu głosów nie wcale. Hold on, cześć, już ci powiem, już ci mówię, już ci mówię, moja malutka, moja droga Jessica.
No. We're on the Queen Semiramis.
A. Jasne. To debile od razu nie sprawdzili napisu, nie?
Quinn learned there were two ships during his investigation. You must be on the Queen Zenobia's sister ship. Jill and Parker are probably being held on that ship.
Jakim dzbanem trzeba było być, że przyleciał do statku nie zobaczył obok, że jest nazwa inna zupełnie.
Not much time right?
Jest bez sensu, no przecież kurwa, przylatujesz to okrążasz ten statek na początku, zanim właściwie wysadzisz ludzi. To znaczy, że nowy Snape, żeby stać zainteresowani serialem. Wait, what? Czekaj! <laughs> Jak to się stało? Przecież pod statkiem byłem, jak ja dostałem obrażenia? Zaś ten rudy Farquaad, nie mogę na niego patrzeć. <laughs> Nie mogę, no. Albo widzę Ludwiczka, albo rudego Farquaada. <laughs> Jak ma ten szczerzy zęby, patrz, by chciał ugryźć.
Indeed, this little machine contains the truth. Oh, the truth needed to bring down your entire charade.
Dzięki, kumplu. <laughs> To teraz nic stąd s***amy.
We got the evidence.
We have to go. We don't want to wait around for this.
<laughs> Chłop folded under zero pressure dosłownie. Co to było? Co tu się stało? Chyba za dużo jest F P S-ów. <laughs> Jaka piękna fizyka kartonu. <laughs> No chodź tu do mnie! Płoń! Kim się strasznie fizyka też psuje, faktycznie, więcej niż sześćdziesiąt klatek jest dramat. <laughs>
My name's Barry.
I'm the fastest man alive. <laughs>
That's right, don't wear it out.
Kocham fizykę w grze, kiedy masz się więcej niż sześćdziesiąt klatek faktycznie i gra była robiona pod, nie wiem, trzydzieści sześćdziesiąt max.
Those freaks had some of the same symptoms as Uroboros.
Uba Robo?
Ubaroba? Jakie piękne.
I'll go around the back and open the door. Hang tight.
Moira, idziesz?
Go!
Dobra, mam nadzieję, że skrypty się odpalą i przejdzie zaraz. Jop, dobra. <laughs> Zblokowałem się gdzieś z tyłu na zombie. Też tak mam? Zawsze mi się lepiej wczuć w jedną postać, no. Mówię, bo z- zazwyczaj w grach gry komputerowe są tak jak właściwie książki czy filmy, nie? <laughs> Jak to się udało? Nie może będą się na ciebie czekać. Moira! Ty musisz krety... O! Gratulacje, brawo! Już myślałem, że nie wejdziesz na to drabinę. Myślałem, że za ciężka technologia dla ciebie. Okej, I mean, nie, nie, ja kocham czasami, jak w tych grach komputerowych są tak oskryptowane klawisze, że wystarczy tylko lekko nacisnąć w bok i twoja postać małysza robi. Nie. Ha! <laughs> A ty co się patrzysz, pajacu? <laughs> No nie. O mój Boże. Git. Wszystko działa. Teraz jeszcze można było w takim razie sprawdzić, jak już tu jestem, bo tam były chyba jeszcze jedne drzwi z emblematem, zanim wrócimy na dół do... Ur... Ale się przestraszyłem po raz pierwszy w tym rezydencie. Jezus Maria. Jak mi ciśnienie zeskoczyło. Nawet dźwięku nie wydał. Nawet nie ostrzegł, że spadnie. Slaughter Room. Prosto do rzeźni. Jezus Maria, jak mnie przestraszył, no. Gościu! Eee, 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 eee. Za któryś... Ale was tu cwaniaków jest! Klucz do sali informatyki. One is dead. Another one is dead. Cheezowanie gówniaków za biurkiem. Cheezowanie górnie gówniaków za biurkiem. Ha!
O kurwa, się przestraszyłem, Boże Święty. Wow. To był zajebisty jumpscare w sumie. To był taki, bo to jest foreshadowing do tego, co się będzie działo z bossem.
Thank you for joining us, Caroline. Just as you do.
<laughs> Nawet nie dała jej dokończyć. No i tak przeżyje, ale po raz pierwszy zrobiła coś, co powinien zrobić każdy bohater w grach komputerowych, nie? Jak spotyka villaina. Pięknie to było, naprawdę szanuję strasznie to. Nikt nie wychodzi bez zabawki. Mogę to położyć, zabawkę jest. Mi się to automatycznie przejście otwiera, git. I to jeszcze chyba moment, w którym zacznie, zaczną się robić dymy, nie? Właśnie. <laughs> W dziecinnym klimacie? To jest kurwa dziecinny klimat? To jest dziecinny klimat? O kurwa, nie! Nie! Fuck! Gdzie miałem przejść?
Red, red, blue, green, green. Red, red, blue, green, green, violet.
Co? Ja, a za mną jest! Patrzę cztery kolory, chłop mi mówi fioletowy.
Round three. Blue, J, heart, question, Y, blue.
Co?
Round five.
Co to jest? Jak ja mam to zapamiętać?
Purple, tangerine, base, burgundy, G, tangerine, J, yellow, yellow, heart, heart, E, heart, B, red, burgundy, yellow, E, Y, orange, violet, heart.
No chyba ci... Wyłącz mi to. Pogięło go chyba, że będę to robił. Wyżej nie wskoczysz, niestety, bardzo mi przykro. Jest! <laughs> Wskoczyłem! No ale właśnie teraz jest problem, bo <laughs> faktycznie nie wyjdzie. Taki wielki. O co? Nie zatrzymuję się teraz. What the fuck? Jezus. <laughs> Spodziewałem się takiego sprintu na sam koniec. O, co? What? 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 What, what the fuck? Czy ja mogę przestać bugować się gry? Czemu ja baterię pod tekstury wjebałem teraz?